Warszawa, 2007 rok. Listopadowy deszcz bębnił o metalowy dach przystanku autobusowego, gdzie Karolina Majewska siedziała samotnie, zaciskając dłonie na telefonie. 23 lata, całe życie przed nią, a przynajmniej tak jej się wydawało jeszcze tydzień temu. Teraz świat kurczył się wokół niej, jak zamykające się drzwi autobusu, który właśnie odjechał w deszczową noc. Odbierz, błagam, odbierz, szeptała, próbując po raz siódmy dodzwonić się do Marka. Zimny wiatr przeszywał jej cienki płaszcz, ale nie to powodowało drżenie jej dłoni. Test ciążowy schowany w kieszeni ważył tonę, a dwa różowe paski zmieniły kierunek jej życia w ciągu 3 minut. Telefon Marka znowu przełączył się na pocztę głosową. Sygnał wydawał się drwić z jej nadziei. Karolina opuściła rękę, wpatrując się w odległe światła miasta, rozmazane przez deszcz i łzy. Poznali się na studiach ekonomicznych, planowali wspólną przyszłość w korporacyjnym świecie. Marek miał ambicje, charyzmę i uśmiech, który sprawiał, że zapominała o wszystkim innym. Kiedy 3 godziny temu powiedziała mu o ciąży, ten uśmiech zniknął po raz pierwszy. Potrzebuję czasu do namysłu, powiedział, zostawiając ją na tym samym przystanku, gdzie teraz siedziała przemoczona i samotna. Wrócę za godzinę. Mijała właśnie trzecia godzina. Autobus numer 184 zatrzymał się z sykiem hamulców. Drzwi otworzyły się, ale nikt nie wysiadł. Kierowca, starszy mężczyzna o zmęczonej twarzy, spojrzał na nią pytająco przez szybę. Wsiadasz? Zapytał, gdy drzwi pozostawały otwarte. Karolina zawahała się. Za nią pusty przystanek i czekanie na kogoś, kto najwyraźniej nie zamierzał wrócić. Przed nią nieznana przyszłość, którą musiała stawić czoła samotnie. Tak, odpowiedziała wstając. Wsiadam. Drzwi zamknęły się za nią z finalnością wyroku. Kiedy autobus ruszył, Karolina nie odwróciła się, by spojrzeć na opuszczony przystanek. Zamiast tego wpatrywała się przed siebie w mokre ulice Warszawy i niepewną przyszłość. Telefon w jej dłoni zawibrował. Wiadomość od Marka, jej serce przyspieszyło, ale treść sprawiła, że zamarło. Przepraszam, nie jestem gotowy. Potrzebuję więcej czasu. Może miesiąc, może rok. Łzy, które dotąd powstrzymywała, popłynęły swobodnie po jej policzkach. Jedna myśl krążyła w jej głowie jak refren ponurej piosenki. Nie ma roku, nie ma miesiąca. Jest tylko teraz, jest tylko ona i nowe życie rosnące w jej wnętrzu. Jeśli ta historia już sprawiła, że coś poczułeś, choćby najmniejsze wzruszenie, Nie wychodź bez odwzajemnienia. Zostaw komentarz i powiedz mi, skąd oglądasz ten film i zasubskrybuj kanał. W mieszkaniu, które dzieliła z przyjaciółką Zosią, Karolina usiadła przy kuchennym stole, dłońmi obejmując kubek herbaty. Zosia z długimi blond włosami związanymi w niedbały kok patrzyła na nią z mieszaniną troski i gniewu. Co za dupek, powiedziała Zosia, krzyżując ramiona na piersi. Zawsze wiedziałam, że Marek myśli tylko o sobie, ale to przekracza wszelkie granice. Karolina spojrzała przez okno na warszawskie światła. Co ja teraz zrobię, Zosiu? Przede wszystkim Zosia usiadła naprzeciwko niej, ujmując jej dłonie w swoje. Nie jesteś sama. Jestem przy tobie. A po drugie, jesteś najsilniejszą osobą, jaką znam. Dasz radę. Karolina chciała w to wierzyć. Musiała w to wierzyć. Nie dla siebie, ale dla dziecka, które teraz stało się centrum jej wszechświata. Jutro, powiedziała w końcu, prostując plecy, zadzwonię do mamy. Potem do dziekanatu. I znajdę lepszą pracę niż ta weekendowa w kawiarni. Zosia uśmiechnęła się łagodnie, krok po kroku. A pierwszy krok to sen. Idź spać, Karolinko. Jutro wszystko zacznie się układać. Tej nocy, leżąc w łóżku, Karolina położyła dłoń na brzuchu. Będziemy silni, wyszeptała do ciemności. Będziemy szczęśliwi, obiecuję. Czerwiec, 2008 rok. Upalne warszawskie lato przyniosło zapach kwitnących lip i nowe życie. Karolina z ośmiomiesięcznym brzuchem siedziała w parku Łazienkowskim, karmiąc łabędzie. 7 miesięcy minęło od feralnego wieczoru na przystanku, a jej życie przybrało nieoczekiwany kierunek. Po początkowym szoku matka Karoliny, Teresa, emerytowana nauczycielka z Krakowa, przyjechała do Warszawy i została. Wynajęły razem większe mieszkanie, a Teresa z energią właściwą tylko polskim babciom przygotowywała się na przybycie wnuka. Mamo, nie musisz kupować całego sklepu dziecięcego, śmiała się Karolina, widząc kolejne torby pełne ubranek, zabawek i akcesoriów. Teresa machnęła ręką. To mój pierwszy wnuk. Pozwól mi się nacieszyć. Dzięki pomocy matki i przyjaciół Karolina kontynuowała studia. Znalazła też pracę w księgowości małej, ale rozwijającej się firmy transportowej. Właściciel, pan Janusz Kowalski, 50-letni wdowiec o szorstkich manierach i złotym sercu, zatrudnił ją mimo widocznej ciąży.
Potrzebuję kogoś, kto rozumie liczby, a nie kogoś, kto może dźwigać pudła, powiedział podczas rozmowy kwalifikacyjnej. A poza tym moja żona też była samotną matką, gdy ją poznałem. Wiem, jak trudno jest zaczynać od nowa. Te słowa zostały z Karoliną jak obietnica, że dobrzy ludzie wciąż istnieją. Siedząc teraz w parku, Karolina czuła kopnięcia dziecka, jak przypomnienie, że nigdy nie jest naprawdę sama. Cień padł na ławkę obok niej. Podniosła wzrok i zobaczyła znajomą twarz. Miałem przeczucie, że cię tu znajdę, powiedział Tomek, kolega ze studiów, który w ostatnich miesiącach stał się jej najbliższym przyjacielem. Jego spokojne, brązowe oczy zawsze przynosiły jej poczucie bezpieczeństwa. Kończę pracę wcześniej w czwartki, odpowiedziała z uśmiechem. Łabędzie czekają na chleb. Tomek usiadł obok niej, wyciągając z plecaka butelkę wody mineralnej. Dla przyszłej mamy 30 stopni w cieniu, musisz pić więcej. Ich dłonie musnęły się, gdy przejmowała butelkę. Tomek odwrócił wzrok, jakby zawstydzony nagłą bliskością. Ich przyjaźń balansowała na krawędzi czegoś głębszego, ale żadne z nich nie było gotowe, by przekroczyć tę granicę. Jak się czuje Antoś? Zapytał, kiwając głową w kierunku jej brzucha. Skąd wiesz, że to będzie Antoni? Zaśmiała się. Może być równie dobrze Zosia. Tomek wzruszył ramionami z tajemniczym uśmiechem. Przeczucie. Następne tygodnie mijały w rytmie przygotowań. Karolina kończyła semestr, pracowała i przygotowywała dom na przyjście dziecka. Mimo zmęczenia czuła spokój, jakiego nie doświadczyła od miesięcy. Miała plan, miała wsparcie i miała nadzieję. Gdy nadszedł dzień porodu, wszystko potoczyło się szybciej niż przewidywała. Teresa zawiozła ją do szpitala taksówką, a 7 godzin później Karolina trzymała w ramionach swojego syna, Antoniego. Jest idealny, wyszeptała, licząc jego maleńkie palce. 10 paluszków u rąk, 10 u nóg. Teresa ze łzami w oczach głaskała główkę wnuka. Ma twoje oczy. Karolina patrzyła na synka, widząc w jego rysach też coś z Marka. Nie odezwał się ani razu od tamtego wieczoru. Zniknął z jej życia, jakby nigdy nie istniał. Ale patrząc na Antka, nie czuła już żalu, tylko wdzięczność za ten mały cud. Witaj na świecie, Antoś, wyszeptała. Obiecuję, że zawsze będziesz wiedział, jak bardzo jesteś kochany. Warszawa, 2016 rok. Karolina, teraz 31-letnia, stała przed lustrem w eleganckiej łazience, poprawiając makijaż. 8 lat transformacji od przerażonej studentki do pewnej siebie kobiety sukcesu.
Firma pana Kowalskiego rozrosła się z małego przedsiębiorstwa w poważną korporację transportową, a Karolina awansowała z księgowej na dyrektorkę finansową. Mamo, gdzie jest mój krawat? Głos ośmioletniego Antka dobiegał z salonu ich przestronnego mieszkania na Mokotowie. W szufladzie, tam gdzie zawsze, odpowiedziała, uśmiechając się do swojego odbicia. Antek był jak mały dorosły, poważny, odpowiedzialny, zawsze elegancki. Uwielbiał formalne stroje, książki i szachy. W niczym nie przypominał Marka z jego wieczną potrzebą zabawy i ucieczki od odpowiedzialności. Dzisiejszy wieczór był wyjątkowy. Firma Kowalski Transport świętowała dwudziestolecie istnienia, a Karolina jako prawa ręka pana Janusza miała wygłosić przemówienie. Teresa przyjechała wcześniej, by zaopiekować się Antkiem, ale chłopiec upierał się, że też chce uczestniczyć w gali. Wszystkie dzieci moich kolegów będą, argumentował z powagą, która zawsze rozbawiała Karolinę. A poza tym pan Janusz obiecał, że będzie tort. Pan Kowalski traktował Antka jak wnuka, którego nigdy nie miał. Zabierał go na mecze Legii, uczył gry w szachy i opowiadał historie z czasów, gdy zaczynał firmę z jedną starą ciężarówką i marzeniami większymi niż budżet. Karolina wyszła z łazienki, podziwiając swojego syna w granatowym garniturku i błękitnym krawacie. Wyglądasz jak mały biznesmen, powiedziała z uśmiechem. Mamo, jęknął Antek, przewracając oczami. Jestem biznesmenem. Mam już swój portfel inwestycyjny. Pamiętasz? Rzeczywiście, za radą pana Janusza założyli Antkowi konto oszczędnościowe, gdzie odkładał część kieszonkowego na inwestycje przyszłości. Limuzyna, którą przysłał pan Kowalski, czekała przed budynkiem. Antek pierwszy wskoczył do środka, zachwycony luksusowym wnętrzem. Karolina zatrzymała się na moment, patrząc na kierowcę. Coś w jego profilu wydawało się dziwnie znajome, choć była pewna, że nigdy wcześniej go nie widziała. Dobry wieczór, powiedział mężczyzna, uśmiechając się uprzejmie. Jestem Piotr, będę państwa kierowcą dzisiejszego wieczoru. Karolina Majewska, odpowiedziała, podając mu rękę, a to mój syn Antoni.
Coś przemknęło przez twarz kierowcy. Cień rozpoznania, ale zniknęło tak szybko, że mogła to sobie wyobrazić. Wsiadła do limuzyny, skupiając się na nadchodzącym wydarzeniu. Gala odbywała się w hotelu Victoria. Czerwony dywan, błysk fleszy, eleganccy goście. Wszystko to przypominało Karolinie, jak daleko zaszła od tamtego deszczowego przystanku. Jej przemówienie przyjęto owacjami na stojąco. Pan Kowalski, teraz 63-letni, ale wciąż pełen energii, uściskał ją mocno. Bez ciebie ta firma nie byłaby tym, czym jest, powiedział wzruszony. Jesteś jak córka, której nigdy nie miałem. Wieczór płynął wśród toastów, tańców i rozmów. Antek po zjedzeniu obiecanego tortu zasnął na kanapie w hotelowym lobby. Karolina, widząc swojego śpiącego syna, poczuła przypływ tej samej miłości i determinacji, która towarzyszyła jej przez ostatnie 8 lat. Gdy nadszedł czas powrotu do domu, ta sama limuzyna czekała przed hotelem. Kierowca, Piotr, delikatnie pomógł jej umieścić śpiącego Antka na tylnym siedzeniu. A ma pani wspaniałego syna, powiedział cicho, gdy ruszyli w stronę Mokotowa. Jest bardzo podobny do pani. Karolina uśmiechnęła się z wdzięcznością. Dziękuję, jest całym moim światem. W lusterku wstecznym dostrzegła spojrzenie kierowcy, intensywne, jakby chciał jej powiedzieć coś więcej. Ale milczał, a Warszawa nocą migała za oknami limuzyny jak kalejdoskop wspomnień. Warszawa, grudzień 2016 roku. Śnieg padał dużymi płatkami, pokrywając miasto białym kobiercem. Karolina stała przy oknie w swoim biurze, obserwując wirujące płatki. Minęły 3 miesiące od gali jubileuszowej, a ona wciąż czasami myślała o dziwnym spojrzeniu kierowcy limuzyny. Telefon na biurku zadzwonił, wyrywając ją z zamyślenia. Karolina Majewska, słucham. Pani Karolino, jest tu ktoś, kto chciałby się z panią spotkać, powiedziała recepcjonistka. Pan Piotr Nowak. Mówi, że to osobista sprawa. I Piotr, kierowca limuzyny. Karolina zawahała się, ale ciekawość zwyciężyła. Proszę go wprowadzić. Mężczyzna, który wszedł do jej biura, był ubrany w zwykłe dżinsy i ciepły sweter, daleki od eleganckiego uniformu kierowcy. Wyglądał na zdenerwowanego. Jego dłonie zaciskały się i rozluźniały przy bokach. Dziękuję, że zgodziła się pani na spotkanie, powiedział, stojąc niezręcznie przy drzwiach.
Proszę usiąść. Karolina wskazała fotel naprzeciwko swojego biurka. Czym mogę służyć? Piotr usiadł, wciąż niespokojny. Nie wiem, jak to powiedzieć. Tamtego wieczoru podczas gali, gdy zobaczyłem panią i Antka, coś mnie uderzyło. Ale nie byłem pewien, więc sprawdziłem. Karolina zmarszczyła brwi. Sprawdził pan? 9 lat temu, kontynuował Piotr. Pracowałem jako kierowca autobusu. Linii 184. Karolina poczuła, jak krew odpływa z jej twarzy. Linia 184. Przystanek w deszczu, test ciążowy w kieszeni. To był listopad, powiedział cicho. Padał deszcz. Zatrzymałem się na przystanku, gdzie siedziała młoda kobieta, całkiem sama, wyglądała na zagubioną. Zapytałem, czy wsiada. Wahała się, ale wsiadła. Wspomnienia, które Karolina tak starannie upchnęła w najdalszych zakamarkach pamięci, wróciły ze zdwojoną siłą. Pamiętała tę noc, pamiętała kierowcę, starszego, zmęczonego mężczyznę, ale teraz, patrząc na Piotra, rozpoznała te same oczy. Nie był wtedy stary, tylko zmęczony i patrzył na nią z tą samą troską, co teraz. Przez całą drogę płakała pani, mówił dalej. Starałem się nie patrzeć, dać pani prywatność, ale coś w pani zostało ze mną. Ten smutek, ta determinacja. Następnego dnia szukałem pani na tym samym przystanku i kolejnego, ale pani nie wróciła. Karolina czuła, jak jej dłonie drżą. Dlaczego pan mnie szukał? Piotr spuścił wzrok. Nie wiem. Może chciałem się upewnić, że wszystko w porządku. Może czułem, że potrzebuję pani przyjaciela. Moja siostra przeszła przez podobną sytuację i... Urwał, jakby zawstydzony swoim wyznaniem. Karolina patrzyła na niego, próbując pogodzić obraz troskliwego kierowcy autobusu z teraźniejszością. A teraz? Zapytała cicho. Dlaczego przyszedł pan teraz? Kiedy zobaczyłem panią i Antka podczas gali, wszystko do mnie wróciło. Antek, on ma tyle lat, ile minęło od tamtej nocy. I pomyślałem. Pomyślałem, że może to przeznaczenie. Że może powinniśmy się w końcu poznać. Naprawdę poznać. Przez długą chwilę Karolina milczała. Ten mężczyzna był świadkiem jej najciemniejszej godziny, a teraz siedział przed nią, oferując coś, czego nie potrafiła jeszcze nazwać. Wszystko w porządku? Zapytał Piotr, zaniepokojony jej milczeniem. Tak, odpowiedziała w końcu. Po prostu to dużo do przetworzenia. Tamta noc była początkiem najtrudniejszego i najpiękniejszego rozdziału mojego życia. Piotr skinął głową ze zrozumieniem. Mogę pójść, jeśli pani chce, zostawić swój numer.
Albo po prostu wyjść i nigdy nie wracać. Karolina spojrzała na zdjęcie Antka stojące na jej biurku. Jej syn, jej duma, owoc decyzji podjętej na opuszczonym przystanku. Może, to powiedziała powoli, moglibyśmy zacząć od kawy. Na twarzy Piotra pojawił się ostrożny uśmiech. Kawa brzmi dobrze. Gdy wychodzili z biura, śnieg padał coraz mocniej, przykrywając ślady przeszłości, tworząc czystą kartkę dla nowych początków. Karolina pomyślała o wszystkich drogach, które przywiodły ją do tego momentu. O przystanku autobusowym, o łzach, o triumfach, o Antku. Wie pan, powiedziała, gdy szli w stronę kawiarni, nigdy nie wierzę w przypadki. Wszystko dzieje się z jakiegoś powodu. Piotr spojrzał na nią, jego oczy pełne ciepła, które pamiętała z tamtej deszczowej nocy. W takim razie, odpowiedział, jestem wdzięczny za powód, który przywiódł nas tutaj. W kawiarni, przy stoliku w rogu, Karolina Majewska i Piotr Nowak rozmawiali długo o przeszłości, którą dzielili przez moment na linii 184 i o przyszłości, która być może czekała na nich za rogiem. Dwie drogi, które przecięły się w deszczową noc, znów się spotkały. Tym razem w śnieżny dzień, gdy kierowca nie pytał już, czy wsiadać, ale dokąd chciałaby pojechać. Jeśli dotarłeś aż tutaj i poczułeś każde słowo, nie odchodź bez subskrypcji. Opowiadam tę historię z sercem na dłoni, żeby dotrzeć do ludzi takich jak ty, którzy czują, którzy się wzruszają, którzy żyją. Jeśli to naprawdę cię poruszyło, odwdzięcz się. Skomentuj, zasubskrybuj. Dołącz do tej rodziny razem ze mną aż do następnego filmu.